Fiedler się czy, pisze, ale pisze, czyta się Fiedler.
Fiedler, tak? Mm. Siema, dzisiaj jest ze mną e, Arkady Paweł e, Fiedler, e, polski podróżnik, który w tym roku przejechał maluchem, e, w zeszłym, w zeszłym roku przejechał e, maluchem Afrykę.
W zeszłym.
E, opowiedz, skąd wziął się pomysł, żeby w ogóle przejechać e, z małym Fiatem e, cały czarny kontynent?
Znaczy, no, najpierw była Afryka, bo Afryka to jest taka moja pasja. Zawsze ciągnęło mnie do Afryki. No, wychowałem się w muzeum Arkadego Fiedlera, mojego dziadka, podróżnika, pisarza. Tam mamy mnóstwo eksponatów z Afryki i to, to muzeum było takim moim placem zabaw. Zawsze mi jakaś egzotyka towarzyszyła w tych moich zabawach. Dziadka ostatnia podróż była też do Afryki Zachodniej, także ta Afryka od małego mi towarzyszyła, stąd może pociąg do Afryki. Później przyszła pasja podróżowania samochodem. Lubię jeździć samochodem. Samochód daje ogromną wolność, szybkość przemieszczania się. Jeździłem po świecie też do Afryki kilka razy na takie wyprawy samochodowe, ale kilka lat temu, jeszcze pracując w Wielkiej Brytanii, bo przez jedenaście lat robiłem karierę korporacyjną tam, później to zostawiłem dla podróży, ale w każdym razie w tym czasie postanowiłem wrócić do Polski na wakacje takie dłuższe. Kupiłem malucha. Chciałem sobie przypomnieć, jak się maluchem jeździ, bo maluch na, na maluchu uczyłem się jeździć wcześniej, robiłem prawo jazdy. Kupiłem tego malucha i przejechałem wzdłuż granic Polski, całą Polskę. Świetnie mi się e, to spodobało. Doszedłem do wniosku, że kurczę, maluch jest fajnym, fajnym takim narzędziem do podróżowania. Inaczej się świat poznaje, jeżdżąc tym samochodem. E, no świat po pierwsze nie mija tak szybko za oknami, często się człowiek zatrzymuje, do tego ludzie są zainteresowani tobą i doszedłem do wniosku, że chcę spełnić swoje marzenie, przejechać sam kontynent afrykański samochodem właśnie maluchem.
A dlaczego akurat tą trasą? To przypadek, czy...
No, są dwie trasy właściwie. No, można jechać albo Afryką Zachodnią, albo Afryką Wschodnią. Od, obydwie są interesujące. No, wybrałem, wybrałem w sumie troszeczkę prostszą trasę, czyli tą Afrykę Wschodnią, ale do Afryki Zachodniej kiedyś też chciałbym wrócić.
E, A jaki był cel wyprawy? Nakręcenie filmu, napisanie książki, czy przygoda po prostu?
No, moim celem, ja postanowiłem, że, że chciałbym się dzielić tymi moimi podróżami, tymi moimi od, subiektywnymi odkryciami, więc postanowiłem, że, że no, pisanie mi jak do tej pory nie idzie specjalnie, chociaż też myślę o książce. No i ta forma filmowa zawsze była mi bliska, więc postanowiłem, że chciałbym udokumentować to filmowo. Dołączyła do mnie ekipa filmowa i to był właściwie cel tej podróży, zrobić fajny dokument filmowy z maluchem w roli głównej.
E, Twój dziadek też był znanym podróżnikiem, reportażystą. Czy to ułatwiło ci trochę drogi właśnie w załatwieniu sobie ekipy filmowej?
No nie, no ekipa filmowa to moi znajomi, przyjaciele, którzy, jeden operator, który miał jakieś doświadczenie operatorskie, drugi człowiek, który też trzymał kamerę, fotograf, no i oczywiście ich, ich kierowca, logistyk. Zresztą też mój bardzo dobry kolega, z którym byłem wcześniej też w Afryce, zresztą też dobry mechanik. I, i, no i to właściwie znajomi. No tutaj jakby kwestia nazwiska nigdy niczym nie bra, bra, nie miała roli, ale tak w przygotowaniach no to różnie to było, różnie ludzie chodzili. Na pewno wiele osób miało oczekiwania ode mnie, że, że kiedyś gdzieś tam zacznę podróżować. Imiennik, jeszcze to samo nazwisko i imię, że wiele osób, których spotykałem w swoim życiu, pytało się, czy, czy, czy zacznę podróżować. No, ja robiłem inne rzeczy. Robiłem zupełnie coś innego. Nagle to do mnie uderzyło we mnie, że chciałbym podróżować po świecie.
Wcześniej gdzieś podróżowałeś? To była twoja pierwsza taka dłuższa podróż?
Nie, no byłem w Afryce wcześniej, już w Namibii, Botswanie, Zambii, dwa razy nawet, ale to nigdy nie była taka tak duża, długa podróż. No zawsze to były dwa, trzy tygodnie. No była też ta, ta wyprawa wzdłuż granic Polski, jeździłem też na wakacje do, do Ameryki Północnej, ale nigdy to nie były takie, takie ekspedycje, że tak to określę szerzej.
E, A gdzie teraz? Dalej maluchem gdzieś, czy inne środki komunikacji?
E, no, możliwe, że pojadę do Boliwii, do, par- do parku Madidi, czyli takiej prawdziwej dżungli amazońskiej, nie maluchem. E, taką wyprawa się szykuje, ale to jeszcze nie jest pewne, czy pojadę. E, szykuje się w każdym razie w tym roku, a w zeszłym, przyszłym roku chciałbym kontynuować projekt Po drodze z maluchem w roli głównej. Jest kilka fascynujących tras na świecie, którymi chciałbym przejechać. E, I no, na moim profilu Facebook myślę, że w ciągu następnych dwóch tygodni ogłoszę, gdzie zabieram swojego malucha. Zapraszam do śledzenia.
E, dobra, dzie- dziękuję za wywiad.
Dzięki wielkie.
E, zapraszam oczywiście do śledzenia e, Arkadego na Facebooku. E, o, nie, oczywiście też na, e, na Facebooku i subujcie mój kanał. E, no i do zobaczenia.